Rozmawiać. Dopóki nie będziesz pokutował, ja nie chcę mieć nic do czynienia z takim człowiekiem, który się mieni bratem, a jest kłamcą, oszczercą, złodziejem czy jakimś innym grzesznikiem i nic mnie nie obchodzi. Ta wasza ekumenia, mnie to nie interesuje, bo ekumenia nie zgadza się z Pismem Świętym. To jest nie ta jedność, o której Jezus powiedział, bo Jezus powiedział o jedności w Słowie Bożym, a nie jedności w różnorodności, że każdy z was ma inne wierzenie, doktrynę, wy się razem schodzicie, modlicie się, po kościołach chodzicie. Ludzie, tam nie ma Ducha Bożego. Jak Bóg może być w takich miejscach, gdzie się oddaje cześć bałwochwalstwu albo czci się jakichś ludzi zamiast Jezusa Chrystusa? Tam nie ma Ducha Bożego, to od razu widać i słychać. Ci ludzie zaczynają po pewnym momencie wpadać w te uwielbienie, zamiast wielbić Jezusa Chrystusa, zaczynają śpiewać o jakimś człowieku albo jakiejś kobiecie. I tak w kółko. I skierowują wzrok i nawet tego nie widzą, co robią. Kiedyś było dobrze, kiedyś pamiętali swoje przeżycie, mieli przeżycie zielonoświątkowe, czyli tak zwaną dzieje apostolskie, tą pięćdziesiątnicę, bo od tego się powinno zacząć. Ale po pewnym czasie te fałszywe nauki zaczęły coś wprowadzać. Jezus stał się gdzieś w bok poszedł, a drugi człowiek zajął ich miejsce. Ludzie tego nie widzą, że są w tym stanie, nie oddają cześć Jezusowi Chrystusowi, dlatego ich życie jest takie właśnie w stagnacji, w oziębieniu. Nie mają pragnienia się modlić, nie mają pragnienia wołać za duszami. Nie ma w nich tych miłości prawdziwej. Dlatego, że przyjęli jakąś naukę, ktoś im wziął interpretację czegoś, jakiegoś kaznodziei czy czegoś. Jakie to jest niebezpieczeństwo. Ktoś możesz oczywiście korzystać z różnych nauczań, ja nie mam nic przeciwko, ale popatrz, Bóg to tak zaplanował. Powiedział, żebyś pokutował, żebyś uwierzył w Jezusa, dał się ochrzcić w imię Pana Jezusa, a otrzymasz pocieszyciela, otrzymasz nauczyciela, który cię będzie wprowadzał we wszelką prawdę. I wtedy jak otworzysz Pismo, twoje oczy są namaszczone, będziesz tak jak Pismo mówi, nie, będziesz słyszał głos, idź tu, zrób tu, zrób to, nie rób tego, nie rób tamtego. Ty się często zastanawiasz, co to w twoim sercu mówi, co to tam do ciebie przemawia, to jest właśnie Duch Święty. Duch Święty do ciebie przychodzi, ja cię proszę, nie zasmucaj Ducha Bożego, który do ciebie przychodzi, bo raz zasmucisz, dwa, on od ciebie odejdzie, a ty za chwilę nawet nie będziesz wiedzieć, że jesteś w świecie i w grzechu. Jedną nogą będziesz w świecie, drugą będziesz myślał, że jesteś z Bogiem. I o tym właśnie chciałem dzisiaj powiedzieć, o tej cielesności. Zobaczcie, był taki czas, że ludzie odrzucili Boga, nie chcieli, żeby Bóg ich prowadził. Dzisiaj jest to podobnie, ludzie odrzucają Ducha Bożego, On jest Słowem. Odrzucają to Słowo, przyjmują słowo denominacji, organizacji, fałszywych antychrystów i tego wszystkiego. Siedzą, debatują, wydają te zgniłe owoce. To potem widać, po czym rozpoznasz tych fałszywych nauczycieli. Zobacz, w czym żyją, w jakim bagnie grzechu. Mają często, są złośliwi, cieleśni, zazdrośni. To im często towarzyszy, nieważne jaką służbę wykonują. Bardzo mogą być gorliwi, to im nic nie pomoże ta gorliwość. Bo ich serca są martwe, ich serca to jest ego ich. Ich ego ich prowadzi, to nie Duch Święty prowadzi. To widać po tych owocach w ich życiu. To widać, co wydaje, to, to, jak, jak oni się zachowują. I to jest właśnie przykładem takim jest Saul, którego Bóg dał ludziom według ich pragnienia. Oni chcieli Po prostu mieć króla. Nie chcieli, żeby to Bóg był ich królem. I przyjęli tego Saula. I Bóg, znając ich pragnienia, dał im tego Saula. Jak popatrzycie na Saula, Saul dobrze zaczął na początku. Jest Benjaminem. Mówi, że jestem najmniejszym z rodu. Pokornie zaczął w to wchodzić. Gdzieś tam się schował pod tym, za tym taborem się schował. Rozumiecie? On dobrze zaczął, jak wielu chrześcijan zaczyna dobrze. Nawracają się i mówią, idę głosić Ewangelię. Nie! A ja ci mówię, że masz nie głosić Ewangelii. Czekaj na Boga. Bo posłuszeństwo jest lepsze niż twoja ofiara, którą ty poniesiesz. Z czym ty chcesz iść? Z jakimiś emocjami? Ty chcesz Bogu usługę czynić? Zaraz ci to udowodnię przez Pismo. Jak Bóg przygotował Dawida od maleńkiego, od dzieciństwa. Bóg nigdy nie będzie używał ludzi, którzy mówią, że oni idą. On będzie używał tylko tych ludzi, którzy właśnie nie czują się, żeby mieli iść. I coś jest powodem tego, że oni czują, widzą to. To nie jest coś, co ty będziesz udawał. Bo wielu ludzi udaje. O bracie, tam kogoś poproszą do usługi, a on, nie no wiesz, ja się nie nadaję tego. Fałszywa pokora to jeszcze nie jest pokora. To jeszcze nie jest pokora. I zobaczcie, dał im tego Saula. On urósł, nagle ludzie zaczęli go wołać królem. Nagle się poczuł dobrze. Nie wiem, tak jakbyśmy dzisiaj ustawili jakieś kamery w świetle Jupiterów, to by tak to właśnie wyglądało. W tych świetle Jupiterów by to pięknie wyglądało. Ale taki człowiek, mając to serce jeszcze nie od, od, odnowione, pomimo że mając moc, stąpiła, na Saula nawet wstępowała moc Bożą, on był nawet wśród proroków i prorokował. To jeszcze nic nie znaczy, bo jego serce było pełne nieprawości. Chciwość, pycha, to się wszystko z czasem objawiło. Chociaż, chociaż mógłbym powiedzieć, był jakimś tam chrześcijaninem. I on dostał przykaz taki, że ma iść wybić kobiety i dzieci Amaleka. I wiecie co, on poszedł, ale on po prostu zobaczył wielkie to bogactwo, te owce, to wszystko. I on to zatrzymał. Bóg kazał to wszystko usunąć, on to zatrzymał. I on się sprzeniewierzył wtedy Bogu. To było nieposłuszeństwo Saula. I Saul przez nieposłuszeństwo, zobaczcie, Słowu Bożemu, został odrzucony. Właśnie przez to został odrzucony, przez nieposłuszeństwo Słowu Bożemu. Bóg wtedy żałował, że go posadził tam na tym tronie i tak dalej, i tak dalej. Nie będę wam czytał całej tej historii. Ale tu jest taki jeden ciekawa, ciekawy werset, który mnie dzisiaj dotknął. I zobaczcie, Saul odrzekł Samuelowi: przecież usłuchałem głosu Pana i wyruszyłem w pole. Ale wyżej jest napisane, więc dlaczego nie usłuchałeś głosu Pana? Lecz rzuciłeś się na łup i uczyniłeś zło przed Panem. I tak właśnie ludzie robią. Idą, głoszą, robią, a potem mówią nagle takie rzeczy, że oni chcą kasę zarabiać, że oni chcą z tego żyć. To tak samo Saul zrobił, rzucił się na te pieniądze. Bóg powiedział, zostaw to. Bo Bóg powie ci, dosyć masz, Pawle, jak masz łaskę moją. Dosyć masz, Pawle, jak masz mnie, nie potrzebujesz pieniędzy, nie potrzebujesz tych organizacji, denominacji, ty potrzebujesz być, przylgnąć bardziej do mnie. Tylko tego potrzebujesz. Zobaczcie, on się rzucił na ten dobytek, pieniądze.
On został odrzucony przez Boga i właśnie tu jest napisane, czy takie ma Pan upodobanie w całopaleniach i w rzeźnych ofiarach, co w posłuszeństwie głosu Pana. Głos Pana, głos Słowa Bożego. Oto posłuszeństwo jest lepsze niż ofiara, a uważne słuchanie lepsze niż tłuszcz barani, gdyż nieposłuszeństwo jest takim samym grzechem jak czary. Jeśli jesteś nieposłuszny Słowu Bożemu, to jesteś na równi jakbyś czary, jakbyś był wróżbitą. I krnąbrność, ta pycha, ten bunt, zobaczcie, to jest stawiane na równi z czarownikami. Kiedy Bóg powiedział Izajasza, nie miej do czynienia nic wspólnego z tymi czarownikami, nie idź do wywoływaczy duchów. Czy lud nie ma swojego Boga, którego ma się pytać? A ludzie zamiast pytać się Ducha Świętego w Słowie, to szukają, inteligentny Al do nich przemawia. Naprawdę. Znaleźli sobie pocieszyciela w inteligentnym Alu tak zwanym. Inteligencji. Do czego to doszło? Szukają jakiegoś pocieszenia w jakichś książkach niezgodnych z Pismem Świętym. Ponieważ wzgardziłeś rozkazem Pana, więc i On wzgardził tobą i nie będziesz królem. Pomimo że Saul pokutował i Saul był dalej z nim. I zobaczcie, Saul był dalej z nim. Saul w momencie tym, kiedy Bóg go odrzucił, on dalej był królem, on dalej się cieszył z tego. I to jest właśnie to, że człowiek nie zdaje sobie sprawy, że przechodzi granicę między miłosierdziem a łaską. Wszystko się w jego życiu dalej toczy, dobrze się toczy, ale w jego duchowości dzieje się coś bardzo złego. W jego duchowości, obserwujesz takim człowieku, on ciągle żyje w jakimś smutku, ciągle ma depresję. Ja rozumiem, gdy dotknie cię jakieś doświadczenie, to jest normalne, ale jeśli to trwa latami, ciągle te same grzechy się powielają, a nawet się potęgują. Wpada taki człowiek w jeszcze gorsze, absurdalne nauki i wchodzi totalnie do świata. On nie zdaje sobie sprawy, że on jest w tym momencie trapi go właśnie tak jak Pismo, ten zły duch od Boga, ponieważ ktoś się w tym gorszy, że ja tak mówię, że tak Pismo mówi, ale wszystko to pochodzi, Bóg pozwoli, żeby ten duch do ciebie przyszedł. I przyszedł ten zły duch do Saula i trapił go. I doszło do tego, że Bóg oczywiście, Saul, Samuel, prorok Samuel płakał, nawet przestraszył się tego Saula, bo ten Saul po prostu, ta pycha w człowieku powoduje. Widzicie, ja, to, ja chciałem dzisiaj pokrótce powiedzieć właśnie o tych różnicach między tym człowiekiem naprawdę wybranym od Boga, a tym, który idzie według ciała i tą zazdrość. Ty będziesz takiemu człowiekowi musisz ciągle z drogi uchodzić, bo on ciągle cokolwiek zrobi, on jest zazdrosny. Zaśpiewasz zazdrosny, coś powiesz zazdrosny, coś uczynisz zazdrosny. Ciągle się to przejawia. Ale widzicie, czy to Dawid sam się powołał? Nie.
Dawid, właśnie o nim chciałem powiedzieć, nie o sobie, tylko o, o tym Dawidzie z psa, wiecie, królu Dawidzie. Zobaczcie, jak Bóg przygotowywał Saula. Już wam tutaj nie będę tego. Zobaczcie, jak Bóg przygotowywał Saula. Przepraszam, nie Saula. Jak przygotowywał Dawida. Od maleńkiego.